cztery sześć cztery. Ja pierdolę, ja zobaczę, ile tam będę leciał.
Zobacz, zobacz siebie.
Daleko, kurwa.
Mm. Very nice. Mhm.
Zbliżenie oka. Możemy ci nawet w gębę zajrzeć.
Telefon ci w niczym nie pomoże. Ten telefon.
Będziesz tak kasą, to cię będziemy musieli wyjebać, bo zarazki rozrzucasz.
osiemdziesiąt siedem minut.
O ty chuju.
Dobra, to jest chuj, ja wysyłam swoją flotę, zobaczę, co ty tam w ogóle masz, kurwa.
Cygan. Nie pij dużo, bo będzie, zobacz, co się dzieje z ludźmi. Po wódce kanadyjskiej. Ale kurwa, wiesz co? Daj mi ten numer tego. Nawet na ręce sobie pierdolą tam dziarę. Ale to zajeboza. New style. Kokoroko.
Nie, że ty.
No, no, mi się nic nie wydaje. Mi się wydaje, że ty jesteś niebieski. To, co mi się wydaje. Czy ty jesteś niebieski?
Maybe.
Nie, on jest fioletowy.
Maybe. Od łezki łezka, aż będę niebieska.
Jeszcze. Poczekaj jeszcze tydzień. Zadaj proste pytania, a później się zapytasz.
Jedz, kurwa, cygan.
Mhm.
Wiem.
Mhm.
Jedz.
Rozumiem.
Jedz, chłopie, kurwa.
Weź, weź ten.
Jedz, cygan. Weź to nawet te dwie.
Ale nie. Nie, we, weź do
Robisz dobrze, to rozumiem.
Weź te dwie, chłopie, kurwa, zjedz, ty jesteś po robocie, kurwa, zjedz.
A to zjadłem dwie.
Zjedz normalnie, kurwa. Zjedz tak, żebyś był pewny, żebyś mógł.